Częstym bywalcem jestem tego przybytku ostatnimi czasy. A tak poza tym to dzień dobry, zaczynamy odcinek. Kupiłem jeszcze parę rzeczy, mieliśmy nie robić, a jednak robimy, bo tynk nam został, jak dobrze wiecie, ten z żywicą, więc ubytki zaklejstruję tą pacą, tym czymś, tym wytworem z żywicą. Mamy dzisiaj 27, 25, między 25 a 30 stopni, bo zależy gdzie stoję. Więc będzie fajnie schło, tak mam nadzieję taką. No i mamy farbę do elewacji. Będziemy naszą część jakby elewacyjną malować. Uzyskaliśmy zgodę, nie zgodzili się na naprawę z gminy, bo wnioskowałem o to, żeby naprawić tą elewację na ich koszt. Niestety, znaczy żeby oni naprawili na swój koszt, no bo to brzydko jednak wygląda. No nie przewidują tego, ale dali zielone światło, żeby samemu naprawiać. A że mamy tego tynku już sporo <laughs> w wiadrach, jak dobrze wiecie, no to wykorzystamy go, a potem te czarne placki razem z całą elewacją. Uch, aki kurwa ekologiczny samochód przede mną. Opel, Mokka czy chyba czy coś. Uch, leci z rury. To ostro. A że mamy tak naprawdę wszystkie składniki, teraz dokupiłem farbę elewacyjną, no to będę dzisiaj działał, mamy sobotę, <laughs> godzina 10:30, więc zaraz będzie lampa, bo mamy fajne, ciepłe dni. Ale mam nadzieję, że damy radę dzisiaj to zrobić. A jak nie, to jeszcze w niedzielę sobie coś tam podłubiemy.
I won't be afraid of myself anymore. I will dedicate my life to love worth fighting for.
Już jestem w biurze. Kupiłem trawę Easy Start, trawa z nawozem szybki wzrost do 20 m2. To jest jakieś pół kilo? Pół kilo. Można wysiewać marzec, październik, a wysiewać będziemy tam. O, tutaj dokładnie. Z tego względu, że no ta trawa nie wygląda, tam są więcej chwastów niż coś. Fakt, nie będę kopał, przekopywał tego, po prostu posieję, co zejdzie, to zejdzie. 16 czy tam 14 zł to nie jest jakiś majątek, a może przynajmniej się trochę polepszy. Kupiłem też na pająki spray Aroxa.
Do 3 miesięcy i akrylowa farba fasadowa odporna na warunki. No, podobny. No, to jest magnolia matowa, tam taki bardziej żółtawy, jak widać. Ale to nic nie szkodzi. No i dobra. A i wałek z kuwetką do tego malowania. Także tak to wygląda. Już wystawka już zrobiona do nadruków. Moja jest w powijakach. Zobaczymy właśnie, czy się wydrukowało wszystko to, co powinno. Włączyłem wentylator tutaj. Światło normalne włącz, debilu. Dobra. Tu się, co się wydrukowało? Cup holder. Dobra, to jest BMW E90. A tutaj wystawki się wydrukowały. I tutaj do klimatyzatora do domu. Ale to też będziemy sprzedawać, jak ulepszoną wersję już przetestuję. Bo to jest fajne do klimatyzatora tego takiego przenośnego. Jak ktoś mieszka na parterze tak jak ja, czy na pierwszym piętrze niskim na przykład, no to takie coś to się mu sprawdzi idealnie. Ale to na dniach pokażę. A tak to się więc nie pozmieniało. No kartonów trochę przybyło, dzisiaj trzeba się troszeczkę pozbyć. Ale to przy malowaniu się trochę ich pozbędziemy, jeżeli dzisiaj będziemy malować. I tak no. W przyszłym tygodniu oficjalnie startujemy, więc trzeba wszystko przygotować tak, żeby było tip-top i żeby nie było żadnych takich już niedoskonaleń. Chociaż wpadł pomysł troszeczkę droższy, którego teraz nie zrealizujemy, bo pomalowałem te barierki, jak widać, na czarno. A tutaj będę chciał dać sztachety. Sztachety tam zaokrąglone od góry, dość gęsto. Te drzwiczki wywalić. I tak samo z tej strony sztachety i dopiero banery do tych sztachet przyczepić. Także myślę, że będzie spoko na przyszły sezon. Może trochę w późniejszym sezonie. A dzisiaj się zajmiemy tym miejscem całym.
My inner critic has been calling all the shots. She's been convincing me I'm something that I'm not. Her voice is background noise that doesn't seem to stop. I am done with being nice, she needs to fuck off. I'm not done with misery, I won't run away. All this talk of history, it has a time and place. I am chasing destiny, I know I found my way. I am done with pointless doubts, I'm keeping them at bay. I have found my peace in my soul. Denying all my dreams was getting old. I won't be afraid of myself anymore. I will My life to love worth fighting for. I won't be a slave to my mind anymore. I'm taking back the reins. I'm ending the war. Desire was the enemy, now she's the guiding light. Stop denying entropy and welcomed in the night. The feminine is calling me, the fire she ignites is burning through my body. She is calling me to fight for true collective freedom and an honoring of tomes that hold us in our hopeful search for one united home. The dark has been a solace in exploring the unknown. She's gifted me with insight to the beauty of my bones. I have found my peace in my soul, calling back the truth I used to know. I won't be afraid of myself anymore. I will dedicate my life to love worth fighting for. I won't be a slave to my mind anymore. I'm taking back the reins. I'm ending the war. Days in bed, I've been praying for peace, hoping I might find it in my dreams. My mind falls silent when I fall asleep. No, I cannot keep running away from everything. She screams loud when I make a mistake. Unless I am perfect, she's convinced that I break. Have I always been a mistress to pain? When she reaches for me, I fall.
I tynki położone tam, gdzie brakowało. Tam, gdzie były plamy lub nie było, to położone zostały. Teraz czekam, aż to wyschnie. Podejrzewam, że parę godzin będą takie czarne plamy jak tutaj. A w tym miejscu tu już podsycha. No będzie to takie jak to, więc to zabezpieczy sobie. No, a potem zaczniemy to malować. Zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Farbę Good Home'a mam. Akrylowa farba fasadowa. Odporna na warunki pogodowe, to tak jak pokazywałem, Magnolia w macie. 12 metrów kwadratowych niby z litra. Mam wałeczek, mam pędzelek. Może być taki ten pędzelek.
Także tak to wygląda. Ja teraz się zajmę może troszeczkę robotą, a potem zaczniemy dalej to dłubać na elewacji. Człowiek zamiast się normalnymi rzeczami zamawiać, to teraz spędziłem 40 minut na telefonie z mBankiem, rozmawiałem, bo oczywiście źle coś naliczyli, źle coś policzyli i zabrali mi prowizję, której nie powinni ruszać tak naprawdę. Biorę się za wydruki, bo już to czas jest. Ja to tu poprzynoszę, siądę sobie na spokojnie, zobaczymy, co to się wydrukowało. Co to jest dokładnie na tych stołach, zaraz wam pokażę. O, tutaj organizery, które robimy do Hot Wheelsów. Już taka wystawka zrobiona, powiedzmy, moja. Ich będzie więcej, bo jeszcze mamy kilka uchwytów, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. Ale dobra, już was ustawiam. Cyk, cyk, o. No i statyw znaleziony, to od razu można lepiej rozdysponować tą kamerę. Kontenerek kolejny do Hot Wheelsów. Bardzo fajna rzecz, jak ktoś zbiera Hot Wheelsy i otwiera przede wszystkim, żeby je wyeksponować na półkach. Albo jakiś ten, właśnie z Japonii samochody czy coś, z Ameryki, które płyną za kontenerem. Żeby można było je wyeksponować potem na półce. W sensie, wiecie, prawdziwe samochody, które płyną za kontenerem, nie takie zabawkowe, nie? Nie Hot Wheelsowe do zbierania. Tych kontenerków jest dużo na rynku, w sensie dużo różnych projektów. Ten projekt jest nasz. On jest bardzo podobny do wszystkich tak naprawdę. Mamy kontenerek od góry, od dołu, od boków. Chodźmy na półkę w takim razie, bo tu już jeden stoi. I tutaj o, cyk. Tu będzie półeczka z Hot Wheelsami. Tak to będzie wyglądało sobie. Tam jeszcze może do góry jakieś się wydrukuje. Tu też mamy Hot Wheelsy, tylko już do Skadisów. I można zrobić tak. Nie można zrobić tak, bo są podpory. Ach, te podpory w tym druku. Dużo się tych podpór nawyciągam. No i dobra, mamy to. I podpórki. Cyk. I tu można sobie Hot Wheelsa położyć. I całą taką ścianę zrobić z tych Skadisów. Też to niedługo będziemy mieli w sprzedaży. Mówię, nie mam Hot Wheelsów chyba, musiał sprawdzić. Bo na pewno mam zapakowane w organizerze. Ale nie wiem, czy mam, bo tu mam w organizerze. Mamy Teslę, mam jakieś inne pierdółki. O, tutaj Teslę mamy.
Taki organizer na ścianę bardzo fajny. Mamy Porsche, mamy Ami Citroena, mamy takiego Lowridera troszeczkę i Camaro, niebieskie Cabrio. Na pokazy. I jeszcze miałem dużo otwartych, ale tutaj ich nie mam. Nie wziąłem tego kartoniku z nimi. Widocznie. Tak, tutaj ich nie ma. Jakby ktoś chciał filamenty, no to mamy PETG biały, PETG czarny, jedzie 25 kg kolejne. Asa wyszła, bo Asa też mamy. Asa wyszła w tym momencie. Czekamy na dostawę. Czekamy wszystkie na dostawę, bo to bardzo szybko schodzi. A tak wygląda półka z nadrukami. Ramki szklane, kubki kolorowe z ombre, kolejne ramki, zawieszki, podkładki i kubeczki. Dla przykładu kilka rodzajów jest wystawione. No i tak to wygląda w tym momencie. Dobra, w takim razie sobie zdejmę jeszcze to. Tą resztę. Szybko. Skoro nie mam Hot Wheelsów, no to dzisiaj na zdjęć nie porobię. Ale i tak miałem się tym nie zajmować dzisiaj. Tylko miałem się zajmować czymś innym. Głównie elewacją. Po to dzisiaj przyjechałem. No to co? Sprawdzimy sobie, czy jest tutaj wyschnięte. Tu gdzie słońce, to jest wyschnięte. Tam gdzie nie ma słońca, jest cień. To nie jest wyschnięte do końca, ale można zacząć malować od góry. I najwyżej się jutro skończy. Dół sam. Przy niedzieli. Także no dobra, biorę, otwieram to i działamy. Pierw otworzę jedną, po to, żeby sprawdzić, czy w ogóle kolor będzie pasował. Producent każe dobrze wymieszać. <laughs> Tak nagle na kamerę, na wszystko. Ale by było. No dobra. Wybełtane. O, taki bardzo różny. Względem tego. No. No ale dobra. Zaraz się i tak zakurzy. Nie ma co wybrzydzać.
No i dobra. Wymalowane. Jeszcze zaraz szyld powiesić z powrotem, lampkę powiesić. I można się zwijać powoli. Na dzisiaj. Sobota, pasowałoby jeszcze coś tam odpocząć. Bo pewnie jutro znowu przyjadę i będę coś dłubał. Aj, takie życie. <laughs> No ale nie ma co się przejmować. Ważne, że się idzie do przodu cały czas i nie przestaje działać. Czy gorzej, czy lepiej, ale zawsze do przodu.
I na tym kończy się odcinek. Pomalowane, powieszone z powrotem szyldy, lampa oraz solar do lampy. Jeszcze czekamy na kilka decyzji administracyjnych. Mam nadzieję, że się spełnią i będzie o czym nagrywać jeszcze takiego dookoła lokalu, nie tylko w lokalu, ale tylko jeszcze dookoła, bo mamy jeszcze jeden plan, chcemy poczynić jedną inwestycję, ale to jeszcze jest pod znakiem zapytania, no bo gmina ma 30 dni na odpowiedź, chociaż ja chociaż ja jeszcze nie wniosłem wniosku. To było takie pytanie ogólne, czy jest szansa, ale nie dostałem od 2 tygodni odpowiedzi, więc podejrzewam, że to potraktowali jako wniosek, bo tam się dość mocno rozpisałem, co byśmy chcieli zrobić i gdzie. No i jeżeli się uda, to będzie ciekawie, jeżeli nie, to trudno. I widzimy się w kolejnym odcinku. Jak Wam się oczywiście podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, subskrybujcie. Cześć, pa pa.